25 kwietnia w Sędziszowie Małopolskim gościła siostra Krystyna Włodarska, naoczny świadek życia i działalności błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Podczas wizyty w Sędziszowskim Domu Kultury siostra opowiedziała młodzieży z okolicznych szkół i mieszkańcom Sędziszowa Małopolskiego o współpracy z błogosławionym, która miała miejsce w latach 1982-1984. Siostra Krystyna Włodarska współpracowała z błogosławionym księdzem Jerzym Popiełuszką w jego najtrudniejszym okresie życia. W 1982 roku została skierowana przez władze zakonne do pracy z chorymi w parafii pod wezwaniem Stanisława Kostki w Warszawie. Jej zadaniem była m.in. opieka nad chorym księdzem prałatem Teofilem Boguckim. Podczas wizyty w Sędziszowie Małopolskim siostra opowiedziała o życiu i posłudze błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Nie zabrakło osobistych wspomnień, które szczególnie utkwiły jej w pamięci.
Było takie na przykład wydarzenie, jak szukali księdza Jerzego Popiełuszkę Ubecja i pobiegłam do księdza proboszcza i mówię: księże proboszczu, szukają księdza proboszcza, księdza Jerzego. No i ksiądz proboszcz mówi: wiem, bo oni tu już byli. A gdzie ksiądz Jerzy? Spowiada. No to trzeba by ostrzec księdza Jerzego. No ale jak? Ksiądz proboszcz mówi. A nie wiem jak, ale coś mu pójdę i powiem. No i ksiądz proboszcz zorganizował za ten czas ministrantów, w razie czego, a była to msza za ojczyznę, dużo już było ministrantów. I w ten czas pobiegłam do konfesjonału, ale kolejka była bardzo długa. I mówię: księże, i poszłam i tam przeprosiłam pani, mówię: pani kochana, ja tak bardzo potrzebuję się wyspowiadać. Tak patrzy się na mnie, jak to, tak patrzy, no to jak, no. Taka zdziwiona. Ja mówię: bardzo proszę, niech pani mnie przepuści. No jak tak siostra bardzo potrzebuje, to proszę bardzo. No i mnie przepuściła. Uklękłam i mówię: księże Jerzy, ja nie będę się spowiadała, ale szukają księdza Jerzego. Niech ksiądz Jerzy jeszcze jedną panią wyspowiada, ja za ten czas otworzę piwnicę naszą i ksiądz przejdzie przez naszą piwnicę do swojego mieszkania. No i dobrze. I wyspowiadał, za chwilę ksiądz Jerzy przyszedł do zakrystii, a ksiądz proboszcz już zorganizował ministrantów. I ci ministranci wtedy, było ich chyba około 10 rosłych studentów. I ksiądz Jerzy w środek, a ma 1,70 m tylko, szczupły, drobny. I przeszedł spokojnie przez piwnicę naszą. I to było takie dla mnie mocne wydarzenie. I to było tak, że jeden drugiego wspierał, jeden drugiemu pomagał. I ta atmosfera, która tam była, to była taka jak jedna rodzina.
I to było też takie piękne, nie? Że w tych trudnych czasach, gdzie brat zabijał brata, potrafiliśmy się pięknie współpracować, łączyć. I tak bym powiedziała, że na dzisiejsze czasy to ksiądz Jerzy by na pewno miał takie trzy przesłania. Kochajcie Boga i Ojczyznę ponad nawet swoje życie i zawsze brońcie odważnie prawdy, nawet za cenę krwi. No i bądźcie dobrzy jak chleb.
Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko, męczennik Kościoła katolickiego, był kapelanem warszawskiej Solidarności, obrońcą praw człowieka, celebrował msze święte za ojczyznę. W czasie stanu wojennego, wielokrotnie oskarżany przez władze PRL o zaangażowanie w działalność polityczną, stał się celem działań operacyjnych Służby Bezpieczeństwa. W październiku 1984 roku został porwany i wrzucony przez funkcjonariuszy SB do Wisły. Ręce skrępowano tak, by próby poruszania nimi zaciskały pętle na szyi. Ciało obciążone było workiem wypełnionym kamieniami. Te tragiczne wydarzenia wyryły się w moim sercu bardzo mocno, mówi siostra Krystyna Włodarska.
Jak o tym mówię, łamie się mi głos, nieraz się rozpłaczę, dlatego powiem chyba tak bardzo skrótowo, ale czy to się da, nie wiem. Ksiądz proboszcz był w szpitalu, bardzo chory. Ksiądz Jerzy bardzo cenił sobie księdza proboszcza, bo ksiądz Jerzy był tylko rezydentem. I to, co było, co się działo, to ksiądz proboszcz był motorem całych spraw. On założył mszę święte za ojczyznę, ksiądz proboszcz Bogucki. Tam ksiądz Jerzy, jak przyjechał do parafii i prosić księdza proboszcza Boguckiego, czy by go nie przyjął na swoją parafię, ksiądz proboszcz bardzo chętnie się zgodził. I potem mu zaproponował też mszę święte, a to już mówię bardzo skrótowo. Ksiądz Jerzy bardzo chętnie się zgodził. No i dzień, dwa, trzy dni przed wyjazdem do Bydgoszczy ksiądz Jerzy przyjechał do proboszcza, księdza proboszcza do szpitala. Ksiądz proboszcz był wtedy bardzo chory i byłam przy tym, widziałam. I w ten czas ksiądz Jerzy ukląkł przed księdzem proboszczem i mówi: proszę księdza proboszcza, u spowiedzi byłem, proszę mnie pobłogosławić. I ksiądz proboszcz go pobłogosławił na tą drogę do Bydgoszczy, a to była droga na drogę męczeństwa. Nie zdawaliśmy sobie chyba sprawy na tą drogę męczeństwa. A porwanie było wtedy, kiedy ksiądz proboszcz leżał w szpitalu i dzwoni pan profesor Noszczyk. Proszę siostry, bo miał telefon w pokoju. Proszę siostry, niech siostra da mi księdza proboszcza. Nie.
Ale proszę mi dać księdza proboszcza, bo księdza Jerzego porwali. Nie. A musiałam się tak opanować, żeby nie poznać było po mnie, że coś się wydarzyło. I tak trzeci raz powiedziałam nie. A wtedy mówi, dobrze, siostro, faktycznie, rzeczywiście, ja o 21 zadzwonię, niech siostra będzie gotowa. I wtedy zadzwonił pan profesor Noszczyk. Plan już mieli, że przyjadą rano, przygotują księdza proboszcza wcześniej na tą wiadomość straszną, że księdza Jerzego porwali. I wtedy przyjechał jeden z księży i cała świta lekarska przekazali to księdzu proboszczowi. A ksiądz proboszcz wtedy siedział na łóżku i wtedy takie piękne słowa powiedział. W tym momencie, kiedy widział, że porwali księdza Jerzego, zbladł jak papier. A za chwilę dodał i powiedział tak: msza święta za ojczyznę była, jest i będzie i nikt ją nam nie zabroni. I w ten czas wszyscy podeszli, uściskali księdza proboszcza, ale to były takie bardzo znaczące, bo to było dawno, się nie podobało, że msza za ojczyznę jest, a ona była pierwsza założona w Polsce, a później już systematycznie. I ksiądz proboszcz zaproponował księdzu Jerzemu już później, czy by chciał odprawiać taką mszę świętą za ojczyznę, a ksiądz Jerzy chętnie się zgodził.
Spotkanie z siostrą Krystyną Włodarską, która opowiedziała o błogosławionym księdzu Jerzym Popiełuszce, zrobiło na młodzieży ogromne wrażenie.
Bardzo dużo opowiedziała o nim, dowiedzieć się można było bardzo ciekawych rzeczy. Był to bardzo niesamowity człowiek, bardzo doceniam jego zasługi przez to, jak on zachowywał się wobec tych wszystkich, co mu robili źle i wydawali mu te groźby, a i tak chodzimy też ze strzelców, często wspominamy tam jego, no po prostu modlimy się nad tym jego pomnikiem, a także wiązanki składamy co roku.
Wspomnienia siostry Krystyny Włodarskiej uzupełnione były pokazem archiwalnych zdjęć, dokumentów oraz homilii. W trakcie wizyty w Sędziszowie Małopolskim siostra odwiedziła również klub seniora.